No więc, cześć, witajcie, ja jestem Simon. Dzisiaj zagramy jak zwykle w grę World of Tanks. Jest to moja bitwa na czołgu PZ-1C na mapie Ensk. Także mapa fajna w miarę. W miarę fajnie mnie rzuciło, bez żadnych czwórek, bez żadnych piątek, bo no na piątkach ten czołg już na przykład nie ma szans. Trójki i czwórki jeszcze owszem, ale już ciężko z tymi czwórkami. Jak widać, jest to karabin maszynowy z 7 mm z uszkodzeniami 8, penetracją 33. Ma on 30 albo 35 pocisków w magazynie. I tu jak widać PZ-1C versus PZ-1C. On się ode mnie dinga, ale zaczął mnie tutaj tak dziwnie objeżdżać troszkę. I tym sposobem ja tu zrobiłem troszkę damage'a. On nie za bardzo, no i dupką się do mnie odwrócił. I po nim. Jak widać 144 damage'a, pierwszy frag. Dobra, i następnie stwierdziłem sobie, ach, pojadę tutaj na LTP. No i zobaczycie, co się tutaj działo. Jak widać, też mi tutaj pingi skakały tutaj. No jeszcze po drodze spotkałem M2 Medium, T2 Medium, przepraszam. No i tutaj LTP, największa zmora. Oczywiście jeszcze nie zauważyłem, że mam nieprzeładowany karabin. Proszę bardzo. Jeden strzał, to znaczy jedna seria z magazynu. No i kombinuję, gdzie tu w niego strzelać. Coś tam nieraz wchodzi, ale raczej ciężko. Naprawdę nie wiem, gdzie w tego LTP strzelać, jest to czołg dla mnie niezbadany. Za szybko go sprzedałem, nie wiedziałem, gdzie w niego strzelać. Ale tutaj widzę, że robi się nieciekawie, a ja już też tylko pół HP. 261 damage'a. No więc co? Więc tutaj objeżdżam LTP. Nic innego nie miałem do wyboru. No bo ponieważ nie wiem, czy zrobiłbym gdziekolwiek indziej ten damage. Ale jak widać, LTP jednak troszkę oflankowany, już nie żyje. No i teraz co tu jest? Panzerjager 1. Panzerjäger w sumie. No z tym raczej nie mam problemu. Jak widać trzy strzały, to znaczy trzy serie z magazynku i Panzerjägera nie ma. No i 435 damage'a. Ja z uszkodzonym silnikiem, o wielkich bólach, ale jeszcze jadę. 114 HP, także mam, no, połowę HP.
Jest 9-9, także jeszcze nic nie jest przesądzone. Nikt jeszcze nie powiedział, że to wygraliśmy. Nagrywam tą bitwę na świeżo, ponieważ przed chwilą ją zacząłem, to znaczy zagrałem. Od razu chłopakom z klanu podesłałem oczywiście wynik. Cały klan chciałbym tu serdecznie też pozdrowić. A chłopaki naprawdę świetnie grają. Świetnie mi się z nimi gra i no oczywiście podsyłają mi bitwy. Teraz w sumie widzicie często ich bitwy. No ale dobra, wracamy do tutaj rozgrywki. Jak widać, tutaj został jeszcze LTP. W przeciwnej drużynie dwa razy LTP. AT1, Valentine AT i Marder 2. No, jednego LTP mniej. T82 naprawdę zrobiło tu dobrą robotę, bo myślę, że mogłoby być ciężko, gdyby on tu nie zraszował. I wydaje mi się, że wtedy, no, byśmy to przegrali. Zresztą tam będzie to można zauważyć. Ja tu się zastanawiałem, czy wjeżdżać na tego kapa, czy nie wjeżdżać. A w końcu wjechałem. No, gdybym nie wjechał, no na początku by to wyglądało nieciekawie i nie wiem, czy bym się wtedy nie wrócił do bazy, przez to moglibyśmy też przegrać. Bo jak widać, przeciwnicy też kapują. Więc wszyscy kapują. Tylko tu jeszcze AT1 gdzieś jest. Jak widać, był on ostatni raz wykryty na B1. Ja tutaj oczywiście LTP gdzieś tam widziałem, ale no nie miałem szans go zestrzelić. Jednak nie ta penetracja. To 22 penetracji, przepraszam, 33. To jest mało troszkę, jak chcę te LTP przebijać z przodu. No okej, jak widać, my mamy 90% przyjęcia. Już, no szkoda, że mi się nie udało dobić tego Mardera. Chciałem, ale niestety. Więc tak, jeżeli macie dla mnie jakieś bitwy, podsyłajcie mi je w wiadomościach prywatnych na Facebooku, na YouTubie. I to by było na tyle. Oczywiście link do bitwy, do WotReplaysa, czyli do wyniku, jest w opisie. A ja się z wami żegnam, więc lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie. Cześć!